Rakiety, mają bomby, to będzie słabo chyba. Więc chcę zhakować jego tarczę. Stanować jego pilota. A, może przynajmniej raz mu strzelę w broń, ja nie wiem, czy to coś zrobi. Nie to. A, bo to nie ta broń. Okej, stunera mam wyłączonego, więc nieważne. On robi... Nic nie robi. Nie, lockdownuje systemy, ale tarcze by musiały być wyłączone, więc nieważne. Czyli co? Walimy w bronię, bo nie ma co. Ze wszystkich. Co tutaj przyszło? I gdzie? Ludzik jakiś. Dobra, Mantis pójdzie na straty. Standardowo. Chyba sobie nie da rady niestety. Szkoda. To go ten... Pomożemy mu. No, się uwziął. Baran jeden. A! To niedobrze. Nie chcę, żeby mi Mantis umarł. Potrzebujemy tego. Zdążyłem? Chyba zdążyłem, nie wiem. Klonuję się, dobrze. <laughs> Idź sobie z tych shieldów. Co za gość. No. Dobra. Zamykamy drzwi. Chyba zaraz z rakiety gdzieś dostanę. O, dosyć mocno mnie tutaj molestuje. Sytuacja. Człowieczek ten ginie powoli. Może weź mu pomóż. Mantis też tutaj. Dobra, to Mantis mu pomoże. Ty jesteś od broni. Jest ok. Chociaż te rakiety mnie tutaj dosyć mocno niepokoją. A bronie mi się rozsynchronizowały. Trzeba poczekać. Dobra, hakujemy. O, właśnie, to było dobre. Nieźle. Mantis, ty idź tam z powrotem. Troszkę się poddusisz, ale to tam już jesteś przyzwyczajony do tego. A, tlen wyłączony. No trudno.
Następny. O, Zoltan, co on tu robi? Shit. Dobra, klonowarka jest włączona, więc spoko. No, ciekawe, co się stanie, jak na przykład dwóch moich padnie. Pewnie się niedługo przekonamy. O! O! No dobra. A, no tak, bo to są slaverzy. Witaj na pokładzie. To nic, przepraszamy, ale trochę nie mamy powietrza chwilowo. Myślę, że... Wow, nice. Nice. Dwa skille na 100% to jest bardzo fajnie. Więc ty możesz od razu na bronię sobie wskoczyć albo po prostu walczyć. Idź na razie gdzieś, gdzie nie umrzesz od razu. Nie, nie, ty tu, ty nie wiem, tu gdzieś. Możemy... Nie, klonowarki nie wyłączamy. Dobrze. Mantis standardowo, reinkarnacja. Podoba mi się, kurde, te klonowanie. Coś czuję, że sporo godzin znowu poświęcę na FTL-a. Jak to no, kasy nie dostaliśmy. No dobrze, czyli tak, Mantis. Ej, on nie stracił całego skilla. Czy on w ogóle traci skilla, jak się reinkarnuje? Huh. Myślałem, że traci. A, to w ogóle zmienia postać rzeczy. To jest zarąbiste w takim razie. Dobra, trzeba zapamiętać. Teraz ma tam, nie wiem, 17 shielda. Pewnie miał więcej. Więc pewnie trochę traci, ale przynajmniej nie wszystko. No to jest niezłe. Pilot już jest całkiem nieźle wykoksany. Ty... He. O właśnie, idź gdzieś tam do drzwi na przykład, albo do sensorów. Zapomniałem, że teraz też możesz się przydać w taki sposób. No to już jest fajnie. O, dobra. Aha, jesteśmy tu, więc się będziemy ewakuować. Co mamy do wyboru? O, slagi, tak, to jest wspaniały sektor. Albo Roki, też fajnie. Skończyła się dobra passa.
Sam nie wiem. Slagi chyba, bo roków nie lubię, bo mają często rakiety. A ja rakiety to moja słabość w tej chwili. Uniki mam badziewne. Chociaż u slagów to też nie będzie lekko. Ja, sensory. Ledwo, ledwo. Nawet gość tutaj nic nie pomaga. Jak wygląda? O, sklepik, dobrze. Więc na razie nie wiem. Nic nie będę upgrade'ował. Spróbujemy zrobić ze dwa skoki, chociaż pewnie ich nie przeżyję, bo to już jest piąty sektor. O, quest. O. Czuję, że tu się skończy moja przygoda. To jest burst dwójka, czyli 3 strzały, 4 strzały, a ten ma chyba 2 strzały. Jak mi przydzwoni, to nie będzie co zbierać. Nie, zaraz, co to jest? To nie jest ta moja broń, to jest coś innego. Nie pamiętam, co to jest. Ale jest duże, więc pewnie nie jest dobre. Nie no, muszę mu w takim razie shieldy zhakować. Standardowo, bo ino. Chociaż, czy na pewno? Ten ma 2 strzały, ten ma 2 strzały, więc jestem w stanie mu przebić się przez shieldy, więc może lepiej mu bronię zhakować po prostu. Spróbujemy tak. Przykro mi, ale tlen zostaje odłączony. <laughs> Więc co, od razu po prostu wyłączam mu bronię, żeby zminimalizować uszkodzenia. A jak moje się naładują, to spróbuję go tam trochę poharatać. No, no, no. Okej. Chyba w bronie. Obie salwy. Super, to było skuteczne. Ja. Ekstra. Idź pomóż tutaj. Bronie to podstawa. Bez broni nie przetrwamy. Okej, hakuj bronię. Jesus, zanim to się naładuje, to będzie 100 lat minie. Ten laser. Myślę, że stąd ucieknę. Jeżeli teraz nie wyłączę mu broni, to uciekam stąd.
Coś tam mu wyłączyłem, ale... A, to jest jakiś ion. A, tak, to jest jonówka. Po tarczach mi pojechał ostro. No nie wiem. Bronie wyłączone częściowo. Myślę, że stąd ucieknę, bo no będzie słabo. Dobra, spróbuję jeszcze tutaj. Nie ma to jak ryzyko. Okej, czyli nic. Włączymy tlen na chwilę. Na chwilę. No i muszę do sklepu, muszę paliwa kupić przede wszystkim, bo jak tutaj zostanę bez paliwa, to będzie ostro. Ostra jazda. O proszę, o proszę, jednak da się kupić ludków ze skillami. To jest bardzo fajne. To mi się podoba. Naprawa jeszcze kosztuje 3, to dobrze. Co jeszcze można kupić? Jakieś badziewne augi. Pike? O, to jest fajna broń nawet. 55. Czy ja bym ją wymienił na coś? Nie, Stunner jest fajny. Muszę dokupić trochę powera. Ale nie mam, nie stać mnie. 5 paliwa to tak w miarę dobra opcja. Jeszcze jeden. Good. Przeżyłem. Jest dobrze. W miarę. Dwóch ludków pewnie nic nie robi. No, zapomniałem, że nie mamy medbaya. Przepraszam. Dobra. O, będzie ciężko. Ha. Handlarz, no tak. Z trzema shieldami to sobie nie chcę radzić. Co jest złe, bo tracę paliwo, tracę czas, nie zyskuję nic. Im dalej się tutaj zagłębiam, tym mam mniejsze szanse. O, to jest fajny event. Ech, a, oczywiście, naprawcie za darmo. <laughs> O, fuck, no to już nie żyję. <coughs> Slagi często potrafią mieć dużo broni, a ten ma rakiety. Czy to jest Ion dwójka albo chyba jedynka? Laser potrójny i zwykły. To super. Nie, drona jednak musi iść na shieldy, tym bardziej, że on ma 3, bo inaczej to nie ma o czym w ogóle rozmawiać. Ech. No nie wiem. <laughs> Jakoś nie widzę tutaj dobrej drogi wyjścia z tego problemu. O fuck. Byle nie strzelił w bronię, to będzie w miarę. Dobra, teraz hakuj. Muszę rozwalić przede wszystkim tarczę. Niestety. Tlen, spoko. Tlen może iść. No, przynajmniej jeden strzał wszedł. No to już coś. No. Idź tam ktoś to napraw, nie wiem. Ty człowieczek idź. I tak jesteś do niczego nieprzydatny. Co to takie... A, okej, to zielone to jest po prostu wskaźnik, kto tam idzie. A jak silniki to nie, wolałbym zachować. No, może nie naprawi tej tarczy jeszcze. I pudło oczywiście, dupa Jasiu. Nie jest dobrze. Czemu nie mogę skoczyć? Silniki wyłączone. Jest słabo. To dobra, tam coś strzelił. Spudłował. Ok, teraz hakujemy shieldy. Strzelamy w shieldy i strzelamy w bronię. I oczywiście wszystko spudłowało. Ech, pozamiatane, uciekam stąd. Kto tam ginie? Angie, niedobrze. Ale Clone Bay działa. No ale Angie ma, kurde, golda pilota. No zobaczymy w takim razie, ile spadnie. Prawie golda. 14 na 15. Postrzelać to ja se mogę. Jump. Sklep. Nie, nie ma po co nawet do sklepu. Nie stać mnie. O, RIP. Coś czuję. O tak. Zdecydowanie RIP.
Jakiś hull missile chyba. I dużo ionów. Czy to jest ion, czy to jest zwykły laser? Chyba ion. Drona wyłączona, więc nie jestem w stanie prawie przebić się przez jego tarczę. Silniki mam uszkodzone. No, RIP generalnie. Chyba że szybko stąd ucieknę, co pewnie się nie uda. Jeżeli wszystkie moje strzały trafią, to może jestem w stanie zrobić jakieś uszkodzenia. O, Angie chyba dostał golda. 15. No to zobaczymy, jak umrze, ile straci. <laughs> No i pilot też. Miło. Dobrze. Pytanie, w co walić? Jeżeli strzelę w bronię i nie trafię, to będzie po mnie. Jeżeli strzelę w tarczę i trafię, no to zyskam... No muszę tak zrobić, bo jak przez tarczę się nie przebije, to bieda. No i tak będzie bieda, bo pewnie zdążę to naprawić. Zanim mi się bronie naładują jeszcze raz. No, gdzie ten misil? Do widzenia. Nine. O. Kto ginie? Człowieczek. Nie, Angie. Spoko, stary, przeżyjesz. Może do questa jeszcze dolecę. O, tlen się pali. <clears throat> Mamy chwilę oddechu. Nie wiem po co. Skoro następnej walki na pewno nie przeżyjemy. Chyba że jakiś cud się zdarzy. Ale sektor piąty nie jest tak źle. Jak na pierwszą w ogóle grę z nowym statkiem, nową rasą i nowym wszystkim. Mogło być gorzej. Dobra, NG pada, ale poza tym sytuacja w miarę opanowana, więc ty tam wracaj gdzieś do drzwi. Bo sensory to mi za wiele nie dawały. W sensorach to go trzymałem tylko po to, że czasami jakieś eventy się zdarzają z sensorami. Bronie naprawione, dobrze. No to, o wow. Tak, oczywiście milion sklepów. Teraz jak nie stać mnie na nic. Quest czy Distress? Chyba Quest.
Tak, oczywiście, że się pomylili. Może uda mi się dolecieć do 8 sektora, to wtedy przynajmniej odblokuję nowy wariant. A, to mogłem od razu do exita. If you have extra metal. Niestety nie mam ekstra metalu, zdecydowanie. O, mogliby... Nice. 12 scrapów za upgrade sensorów. No to dosyć tanio, ale przykro mi. Mam jeden. I... <laughs> RIP. Właśnie widzę. No to może być ciekawe. Okej, poeksploruję. Ja nie stać mnie na paliwo, przykro mi. <laughs> No to już zdecydowanie RIP. Dwa burst dwójki i teleport. <laughs> O, rewelka. Dobra, Angie, idź gdzieś tam umrzyj, zobaczę przynajmniej, ile stracisz skill. A, nie zobaczę. Zobaczę. Bo się zdążysz jeszcze zrespawnować. Idź powalcz z Mantisami. Zginiesz w chwale czy coś. Dobra, to tu otworzymy w sumie. No, klonuj się tam. A, chyba się nie zdąży sklonować. Przykro mi, stary. Dasz radę. O nie, rozwala ten system i będzie bieda. Zajmij ich na chwilę. Sklonuje się? Nie, bo rozwalili klon Baya. <laughs> A to pech. Du, du, du. 1400. No. Advanced. Jak tutaj... O, statystyki. Interesting. Naprawy combat kill 58? Nice. <laughs> Skill masteries. 10 statków pokonanych. 60 bekonów. 300 scrapu. Biednie tak trochę. Ale 6 ludzików.
Zatrudnionych. Właśnie, jakie tu są achievementy do tego statku? Have hacking, mind control and battery active at once. Ok. 600 scrapów w portfelu. Tak, o. To co? O, to mi się podoba. To byłoby dobre. Dolecieć do sektora 8 bez tlenu praktycznie. <laughs> Tylko z dwoma... Chociaż teoretycznie pewnie tego człowieczka początkowego mógłbym trzymać zamkniętego gdzieś w jednym pomieszczeniu z tlenem. Pewnie by się to wliczało do tych 20%. No, to było niezłe. Ja myślę, że tutaj zakończę. Nie wiem, kiedy tam będzie następny stream, ale będzie za jakiś czas. <laughs> Całkiem, no, jestem pod wrażeniem tego Advanced Editiona. Dużo, dużo nowych rzeczy. Trzeba się będzie od nowa poduczyć z nowych taktyk i strategii. No to co? Dziękuję wam za jakże liczne przybycie. Nie wiem, ile was tam było, pewnie z 6 osób. <laughs> I zobaczymy się tam kiedyś. Jak zwykle pewnie tam wrzucę na kanał ten YouTube'owy taki scheduler, kalendarzyk, że tam kiedyś, kiedyś będzie stream, więc będziecie widzieli. No to co? Na razie, do następnego.